Przepraszam bardzo.
Tak?
Przepraszam, bo musi pan tak w ten sposób tutaj się prezentować? Normalnie ludzie tutaj siedzą, przychodzą sobie odprężyć się, w kompleksy wpadają.
Nie ćwiczę.
No co to jest?
Ja ćwiczę, proszę pana. Po prostu ćwiczę.
Proszę pana, a to myśli pan, że ja bym nie ćwiczył, żebym miał czas? Ludzie tutaj, myśli pan, że my nie organizujemy w innych sprawach, nie mamy jakichś sukcesów czy czegoś? A tyle, że na ćwiczenia nam czasu nie starcza i że to inaczej troszkę wygląda?
Naprawdę moją intencją nie było, żeby zrobić komuś przykrość jakąś.
My też chcemy tutaj wypocząć w takim poczuciu, że nie jesteśmy gorsi od kogoś, że przyjdzie pan, no nie wiem, jakby pan mógł spróbować jakoś empatycznie podejść.
Nie,
Brzuch pan wypnie, ugarbie się trochę, no.
Mogę czasami. A, okej, dobra, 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 to tak pomyślę.
Żeby to nie było tak, że pan jest jakiś idealny. No dziękuję bardzo.
To ja bardzo przepraszam jeszcze raz i coś tam zrobię.